Już wkrótce czeka nas rewolucja w przepisach dotyczących lotów dronami. Cały czas z lękiem patrzymy w kierunku instytucji europejskich, jakie będą nowe ogólnoeuropejskie przepisy dla tych z nas, którzy latają dronami, szczególnie latających amatorsko i niekomercyjnie. Od dłuższego czasu obawialiśmy się, że możliwość latania dronami będzie mocno ograniczona, a przepisy zaostrzone. Na szczęście nie musimy się już domyślać, są już założenia przyszłych przepisów, które dotkną nas wszystkich, którzy latamy dronami i o tym porozmawiamy już teraz.
Rzeszów wieża, Sierra Papa India Wiktor Oskar, dzień dobry.
Sierra Wiktor Oskar, witam, cześć.
Pogoda Zulu, aktualnie w punkcie oczekiwania pasa 2, 6 prawy. Poproszę o standardowy odlot Tango.
Sierra Wiktor Oskar, przyjąłem, zajmij pas 26 prawy.
Wiemy już, że nowe przepisy będą obowiązywały od kiedy?
Od 1 lipca. Słuchajcie, moi drodzy, sprawa wygląda następująco. Obecnie, chcąc latać niekomercyjnie, tak na dobrą sprawę nie było szkoleń, nie było niczego. Sami kształtowaliśmy swoje umiejętności, swoją wiedzę odnośnie przestrzeni powietrznej. Obecnie przepisy europejskie narzucają na nas pewne obowiązki. Nie będzie czegoś takiego jak loty niekomercyjne. Każdy operator, a w zasadzie pilot, bo tak się będzie nazywała ta osoba, będzie musiała przejść szkolenie lub egzamin, albo szkolenie i egzamin. Tak to będzie wyglądało.
I na pewno nasi widzowie są ciekawi, jakie to będą zmiany. Z tego, co tak przeglądaliśmy, to pierwsze, co rzuca się w oczy, to takie pytanie, czy będą bardziej restrykcyjne, czy mniej, <laughs> czy takie same.
Czy takie same? No niestety, tak jak do tej pory były tak zwane loty rekreacyjne, teraz tego nie będzie. Od 1 lipca nie ma czegoś takiego jak loty rekreacyjne. Jest powiedziane w ten sposób, że każdy użytkownik powinien przejść szkolenie, powinien przejść egzamin. Tak, dobrze słyszycie. Niestety każdy. W niektórych przypadkach będą to tak zwane egzaminy online organizowane przez Urząd Lotnictwa Cywilnego. W niektórych sytuacjach będzie wymagane do tego jeszcze jakieś szkolenie online. Nie będzie to, z tego co wiem, dosyć trudne, ale każdy użytkownik będzie zarejestrowany i będzie musiał przejść takie właśnie szkolenie i egzamin.
Czyli zmiany bardziej restrykcyjne moim zdaniem. Koniec z taką wolnością.
Zgadza się. Myślę, że tak. Będą coś od nas więcej wymagać, ale czy tak naprawdę restrykcyjne? Słuchajcie, czy odrobinę tej wiedzy to jest tak duży problem? Wydaje mi się, że chyba nie.
Pod tym względem to się 100% zgadzam. Jedynie co, no to zmienia się to, że nie jesteśmy już anonimowi, tylko będziemy Wszystko w jednym porządek.
Tak, to prawda. Każdy użytkownik ma zostać zarejestrowany. Nie wiem, jak to do końca Urząd Lotnictwa Cywilnego zorganizuje, ale tak to zostało nazwane.
Jeżeli chodzi o pod względem szkolenia, to na pewno tak, no, tą wiedzę skądś trzeba będzie pozyskać. Krótkie szkolenie gdzieś na stronie ULC-u w oparciu o jakiś biuletyn, takie minimum, czy będzie dobre, no czas pokaże. Obecnie nie było zupełnie niczego, więc moim zdaniem chociaż minimalna wiedza na pewno będzie lepszym rozwiązaniem dla Was. Kontrola tej wiedzy, rejestracja użytkowników, to są wszystko nowe rzeczy. Jak to fizycznie będzie wyglądało, do końca jeszcze nie wiemy. Wiemy, że coś takiego wejdzie w życie z dniem 1 lipca. Czy to w związku z tym będzie bardziej restrykcyjne? No z jednej strony tak, bo czegoś ta przestrzeń powietrzna, czegoś Urząd Lotnictwa Cywilnego będzie od Was wymagał więcej. Ale z drugiej strony ja jako pilot latający gdzieś w tej przestrzeni powietrznej będę czuł się również bardziej bezpiecznie, więc chyba idziemy w dobrą stronę.
Czyli moi drodzy, podsumowując, już w tym momencie będzie tak. Nie ma czegoś takiego jak loty bez rejestracji. Kupujecie drona w supermarkecie za 100 zł, nie możecie już latać w tym momencie bez rejestracji.
No, z wyjątkiem, jest jeden wyjątek.
Tak, słuchajcie, jest jeden wyjątek. Jest taka luka, która mówi o tym, że jeżeli posiadam bezzałogowca o masie poniżej 250 gram, to w zasadzie nie muszę wykonywać szkolenia. Ale popatrzcie, że w przepisach jest jeszcze dopisane, że statek powietrzny nie posiada urządzenia rejestrującego dane osobowe. Tak to zostało śmiesznie nazwane, a tak na dobrą sprawę chodzi najprawdopodobniej o kamerę. Jest jeszcze mowa o tym, że przy uderzeniu nie wyzwoli większej energii jak 80 Jouli. Więc wszystkie wyścigówki zwykle odpadną z tego miejsca. Więc czy jest sens kombinować? Chyba nie bardzo.
A jak popatrzysz tutaj w prawo, na ten pasek zieleni koło cmentarza, to jest właśnie nasz pas startowy lotniska modelarskiego w Strażowie. Jak widzicie, teren z góry może nie wygląda zbyt okazale, ale to jest właśnie to nasze lotnisko, gdzie tutaj latamy.
Okazale, a
Jest to fajnie wywałowane, wykoszone.
No i moi drodzy, lataliście dronami dotychczas, czy będziecie latać po wprowadzeniu nowych przepisów? I jest jedno pytanie. Jakiego drona kupić, żeby najmniej było problemów?
Tak na dobrą sprawę, jeżeli chcecie latać z dala od ludzi, z dala od skupisk ludzkich, bo tak to jest opisane, z dala od terenu zabudowanego, to na dobrą sprawę nie ma znaczenia, bo nie ma kategorii wagowej do końca określonej. Mamy co prawda tutaj kategorię C0, która mówi o tych najmniejszych bezzałogowcach do 250 gram. Wcale ona nie zwalnia z tego, że nie trzeba robić tego egzaminu, prawda? Nie trzeba się przygotować. Mamy później kategorię C1, która mówi o możliwości latania statkiem powietrznym do 900 gram. Też nas nie zwalnia tutaj z niczego, wręcz przeciwnie, dochodzą już elementy szkolenia przed egzaminem. I tak dalej, i tak dalej. Mamy jeszcze później 4 kg i 25. Więc tak na dobrą sprawę, za co byśmy się nie złapali, to zawsze trafimy na rejestrację użytkownika, czyli trzeba się zarejestrować jako użytkownik, czy w takim przypadku pilot.
I zdać ten egzamin, pokazać, że potrafimy coś, że wiemy, gdzie się znajdujemy i co będziemy robić.
Od kiedy wchodzą te nowe przepisy i jak się do nich przygotować?
Od kiedy wchodzą? 1 lipiec to jest ten okres, kiedy faktycznie wchodzą w życie. Poczekaj. Wieża Sierra Papa India Wiktor Oskar z wiatrem w lewym do 2,6 prawy. I jedyneczka dla mnie. Wchodzą od 1 lipca. Czy należy się przygotowywać? Słuchajcie, oglądajcie kanał. Na pewno będą kolejne odcinki dotyczące tego tematu i po prostu Was spróbujemy przygotować do tego, tak?
Subskrybujcie.
Będziemy informować, jak będą wyglądały kolejne zmiany, co się będzie działo, jak do tego podejść.
Wszystkie loty, które będziecie przeprowadzać nie posiadając świadectwa kwalifikacji, czyli loty rekreacyjne, odbywać się według nowych przepisów będą w kategorii Open, czyli kategorii otwartej i tylko tą kategorią zajmiemy się w tym odcinku.
Więc jeśli chodzi o kategorię, bo od tego trzeba byłoby zacząć, to będziemy mieć kategorię A1 i pod kategorią A1 uprawnienia będą się kryły statki powietrzne w klasie C0 i C1, czyli do masy 250 gram i do masy 900 gram. Następna kategoria uprawnienia to jest kategoria A2. Tutaj będziemy mieli klasę statków powietrznych do 4 kg oraz kategoria A3, która będzie pozwalała nam na latanie statkami powietrznymi do 25 kg.
Czyli generalnie wszystkimi dronami, którymi latamy, to jest kategoria od C1 i na wszystkie potrzebujemy również zarejestrować się i wykonać szkolenie. O szkoleniu powiemy właśnie w tym momencie. Jak wygląda szkolenie?
Kategorie od A1 do A3 będą wymagały od Was przejścia szkolenia online oraz zdania egzaminu. Im wyższa kategoria, tym więcej rzeczy do nauczenia się. To wszystko będzie realizowane w oparciu o jakieś platformy edukacyjne, nad którymi ULC będzie pracował. Słyszałem, że coś w oparciu o ePUAP ma się pojawić i w ten sposób przez profil zaufany będziecie weryfikowani, żeby właściwa osoba zdawała ten egzamin. Jak naprawdę będzie wyglądało to w tej chwili chyba jeszcze nikt nie wie. Trwają prace cały czas nad tym, jak się czegoś więcej dowiemy, to na pewno w kolejnych odcinkach się dowiecie.
Zobaczyłem tam, że weszły kategorie wiekowe.
Jeśli chodzi o wiek, normalnie według przepisów EASY ma to być 16 lat. W Polsce zostanie to obniżone do wieku 14 lat. To jest dosyć istotne, dlatego że może nie wszyscy zdają sobie sprawę, że jednak rynek modelarski w Polsce jest dosyć spory i tych ludzi, którzy chcą latać już w młodym wieku, jest dosyć dużo i nie należy tego raczej ograniczać. Ja zaczynałem przygodę z modelarstwem lotniczym w drugiej klasie szkoły podstawowej. To jest dosyć wcześnie, chociaż w tamtych latach wszyscy mniej więcej latali w tym czasie. No chodzi generalnie o to, żeby nie ograniczać, tak? Żeby ten młody człowiek mimo wszystko spełniał się w modelarstwie, po to, żeby było mu później trochę łatwiej do tego dużego lotnictwa dotrzeć. Tak zawsze było. Najpierw zaczynaliśmy modelarstwem, potem były szybowce, później samoloty. Dzisiaj, jeżeli od razu trafiamy do tego lotnictwa dużego, samolotowego, to brakuje tych podstaw. To latanie nie jest takie fajne.
No i tak, jesteśmy amatorami, latamy sobie dronem. Czy to będzie dron za stówę z supermarketu, czy Maviciem Pro. Jakie mamy ograniczenia lotu według tych nowych przepisów?
Czyli znajdujemy się w klasie tak zwanej otwartej, klasie open i w takim przypadku tutaj będziemy mieć ograniczenie wysokościowe do 120 metrów. Nie możemy się wyżej podnieść niż 120 metrów w tej klasie otwartej.
Czyli tak jak było do tej pory.
Jest to podobnie. Druga rzecz to taka, że musimy sami podjąć decyzję, czy jesteśmy blisko tych ludzi, czy nie. Zostało to znowu podzielone ze względu na wysokość oraz odległość od przeszkód. Tak jak mieliśmy to wcześniej, że lataliśmy na przykład poza terenem zabudowanym, czyli z dala od przeszkód, w tej chwili jest to bardzo, bardzo podobnie, z tym, że są określone odległości dosłownie w metrach. I tu widzicie, że jeżeli latamy bezzałogowcem do 900 gram, to nie możemy przekraczać tej wysokości 120 metrów i nie możemy latać nad skupiskami ludzi. Skupisko ludzi należy interpretować w ten sposób, że te osoby mają możliwość rozejścia się w miarę szybko. W przypadku upadku tego bezzałogowca, żeby komuś to po prostu na głowę nie spadło. Jeżeli latamy do 4 kg, czyli w tej klasie C2, nie możemy dalej latać wyżej niż 120 metrów. Mamy również tutaj ogranicznik prędkości, powinien być przynajmniej zamontowany. To jest dosyć ciekawa sprawa, bo ja nie widziałem takich ograniczników w tych zestawach, które teraz są dostępne na rynku. Odległości są od 5 do 30 metrów. Jeżeli mamy ten ogranicznik prędkości, tak jest, to możemy się zbliżyć do 5 metrów, a jeżeli go nie mamy, to 30 metrów.
Od ludzi. Od ludzi.
Nie wiem, jak to zmierzycie. Niestety ULC na to nie ma pomysłu. No i kolejna sprawa to są bezzałogowce do 25 kg. Przypominam, że cały czas przemieszczamy się w klasie otwartej. Klasa otwarta to jest to, co w tej chwili loty niekomercyjne. Znowu wysokość 120 metrów i od osób i zabudowań 150 metrów.
Słuchajcie, sprawa jest taka, że jak sięgniemy pamięcią z 10 lat wstecz, to tak na dobrą sprawę modelarstwo lotnicze, czyli bezzałogowe statki powietrzne, bo teraz są tak one nazywane, były te loty wykonywane poza miastem. Jeżeli modelarz budował ten model przez rok, dwa, trzy, wydał na to mnóstwo pieniędzy, stracił mnóstwo czasu, to nie przyszłoby mu do głowy, żeby pójść do parku miejskiego i między ludźmi tym latać.
Tak.
I było bezpiecznie. W tej chwili mamy troszeczkę inną sytuację. Zazwyczaj kupujemy coś za niewielkie pieniądze i nie do końca zdajemy sobie sprawę, że jeżeli to uderzy W osobę albo w jakąś inny przedmiot dokonamy pewnych szkód. Nie mamy ubezpieczenia, bo w przypadku lotów niekomercyjnych to ubezpieczenie nie było wymagane i zaczynają się naprawdę poważne problemy.
Czy już wiadomo, jak będzie wyglądała kontrola policji w świetle tych nowych przepisów? Czy coś już wiemy na ten temat, czy możesz coś rozwinąć?
Są jakieś takie szczątkowe informacje. Tutaj trzeba by zacząć od tego, jak ona w tej chwili wygląda, żebyście zrozumieli, co się zmieni. Obecnie funkcjonariusz może Was wylegitymować, ale na dobrą sprawę nie może, że tak powiem, dokładnie skontrolować Waszego uprawnienia, czyli świadectwa kwalifikacji, jeżeli takowe posiadacie, prawda? Więc musi wystąpić do ULC-u, potem dostaje odpowiedź, Wy jesteście wzywani, to trwa. Czasem lepiej się pochwalić, co mamy, żeby sprawę zamknąć na miejscu. Po 1 lipca to się niestety zmieni, dlatego że policja będzie miała dostęp do tych rejestrów i będzie mogła na miejscu szybko to sprawdzić. Najprawdopodobniej też wejdzie jakiś taryfikator mandatowy albo coś jeszcze innego, które pozwala na nakładanie niestety na nas jakichś kar. Obecnie przepisy są bardzo takie drastyczne, bo w zasadzie jest tylko kara pozbawienia wolności. 5 lat za to, że latam bezzałogowcem. No jeżeli zrobię coś strasznego, to jest <laughs> ta kara zasadna.
Myślę, że lepiej zapłacić te 5 dych. <laughs>
Myślę, że tak. Na pewno nad tym trzeba popracować, ale co będzie dalej, to też dowiemy się pewnie w kolejnych odcinkach.
Patrzcie i obserwujcie jego minę.
<laughs> No nieźle. <laughs> Tego się nie spodziewałem.
To była tak zwana górka, czyli chwilowa nieważkość w samolocie.
Rzeczywiście.
Naprawdę bardzo chwilowa nieważkość. A jak widzieliście, spodobało mu się. Z prawej strony mamy Rzeszów, bardzo ładnie oświetlony. Myślę, że też można pokazać.
Dobra, no to mówiliśmy tutaj parę rzeczy o tym, co się zmienia. Głównie minus to był? Różnie to bywało. <laughs> Ale powiedzmy może, co się zmieniło na plus.
Jakie mamy plusy? No moim zdaniem to, że latamy po całej Unii na podobnych przepisach albo w zasadzie na identycznych przepisach, to jest chyba bardzo dużym plusem.
No to jest niesamowity plus.
Jedziemy za granicę, wszędzie jest to, że tak powiem, tak samo, prawda? Spodziewamy się dokładnie tego samego. Dla mnie wydaje mi się, że też plusem jest to, że się czegoś nauczycie, czyli że pozyskacie tą wiedzę i pozyskacie ją tak na dobrą sprawę za niewielkie pieniądze, bo nie sądzę, żeby to były jakieś ogromne kwoty za te szkolenia online'owe, które organizuje Urząd Lotnictwa Cywilnego. Więc każda wiedza pozyskana jest też tym plusem.
Dobra, i zgłosimy się jeszcze raz do wieży i poprosimy o podejście. Nasza przygoda powoli dobiega końca.
Tak.
Co fajne, szybko się kończy, prawda?
Szybko się kończy, ale myślę, że będzie długo w pamięci, bo przeżycie bardzo fajne.
Rzeszów wieża, Sierra Papa India, Wiktor Oskar, Yankee 2000 stóp i poprosimy 26 prawy lądowanie.
Sierra Wiktor Oskar, zniżaj do wysokości kręgu, wejdź w lewy do 26 prawy, zgłoś zjazd.
Teraz sobie latałem tak bez żadnych uprawnień, bez żadnego rejestrowania się. I czy teraz powinienem się tym zainteresować, czy starać się o świadectwo kwalifikacji? Powiedz nam, jak się przygotować do tego wszystkiego.
To, czy robić świadectwo kwalifikacji, jeśli go do tej pory nie macie, musicie sobie sami odpowiedzieć. Później nie będą to świadectwa kwalifikacji, będą się to nazywać certyfikaty kompetencji. I tutaj też pokażemy Wam, jak ten dokument będzie wyglądał. Przepisy wchodzą 1 lipca i od tego momentu, tak na dobrą sprawę, będzie można się na pewno zarejestrować, przynajmniej taki jest zamysł, i będzie można przystąpić do tych szkoleń online czy egzaminów online. Do końca, jak to będzie wyglądało, na tą chwilę jeszcze tego nie wiemy. Nie ma konkretnych informacji. Myślę, że one z czasem będą wychodzić. Jeżeli będziecie śledzić informacje na stronie ULC-u, jeżeli będziecie oglądać nasze kolejne odcinki, które będą właśnie na ten temat mówić, to na pewno się dowiecie i przygotujecie się do tego. Więc serdecznie zachęcam.
Powiedzmy jeszcze o wyjątku. Jest taki, kiedy można latać bez obowiązku rejestracji i egzaminu. Szczególnie przydatny dla młodych pilotów.
Ale tu jest pewien temat związany troszeczkę z modelarstwem. Chodzi o co? Chodzi o to, żeby ta młoda osoba, młody człowiek, kupując właśnie tak mały statek powietrzny, mogła polatać sobie właśnie w organizacjach czy stowarzyszeniach modelarskich bez tych dodatkowych obostrzeń. Jesteśmy dzisiaj w modelarni Aeroklubu Rzeszowskiego. Tutaj młodzież buduje swoje modele. Mamy też lotnisko modelarskie. Zrzeszajcie się, czy zapisujcie się do aeroklubów, do stowarzyszeń, po to, żeby właśnie bezpiecznie latać. Tam są osoby takie, które od wielu lat wiedzą, jak przestrzeń powietrzna wygląda, wiedzą, jak się zorganizować w tej przestrzeni powietrznej. W takim przypadku nie trzeba robić tych szkoleń i egzaminów. Jeżeli jesteśmy w tym stowarzyszeniu, nie ma wymagania szkolenia i egzaminu.
No moi drodzy, na dzisiaj to już tyle. Całkiem niedługo pojawi się drugi odcinek, również dotyczący tych nowych przepisów, jeśli chodzi o tych z Was, o tych z nas, którzy latamy komercyjnie, którzy w tym momencie mieliśmy świadectwo kwalifikacji. Także śledźcie kanał, subskrybujcie. W tym momencie się z Wami żegnamy. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Cześć.